Cześć! Pewnie zauważyliście, że sporo u nas mówi się o automatyzacji, ale mamy ku temu swoje powody. Wprowadzenie jej do firm pozwala w znacznym stopniu uwolnić się od rutynowych czynności zabierających czas, a w efekcie skupić się na tym, co naprawdę ważne. W Pergaminie stworzyliśmy ostatnio e-booka, z którego dowiesz się, jak dziesięciokrotnie przyspieszyć proces rekrutacji, onboardingu nowych pracowników i jak zapanować nad umowami H R-owymi. Znajdziesz w nim również informacje na temat naszego nowego produktu, czyli podpisu hybrydowego, dzięki któremu w stu procentach zdalnie, y, uda Ci się zawrzeć umowę o pracę z Twoim kandydatem. Link do pobrania jest w opisie. Zapraszam Ciebie również do zapisu na bezpłatną konsultację z jednym z naszych specjalistów, jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania dotyczące naszego produktu. Dzięki i do zobaczenia. O jakim warzywem jesteś? Ale super quiz. Sobie się dowiem, jakim jestem warzywem. Cebulą. Hmm.